Jak się czujesz, koteczku?
Szkoły, szkoły, do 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 szkoły,
Kochanie, jak się czujesz? Yy, masz się iść do szkoły? Zawieźć do szkoły? Kochanie, jest yy, szósta rano.
Wstawaj! Do szkoły, Wstawaj! Do szkoły, Wstawaj! Do szkoły, Wstawaj! Do szkoły, do szkoły, do szkoły, do szkoły. Umyj podłogę, umyj ubikację, umyj kuchnię, pozamiataj.
Do szkoły.
Jesteś dzieckiem z domu dziecka, wstawaj! Umyj podłogę,
Rano.
wysprzątaj kuchnię, idź na zakupy, posprzątaj pokój.
Do szkoły.
I tak cały dzień, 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 cały dzień.
Rano.
Maltretują moją córkę w domu dziecka. Maltretują, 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 maltretują.
Rano.
Non stop, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Cały czas, cały czas. Codziennie coś musi robić, co chwilę, co godzinę, co piętnaście minut, co pięć minut. Małe dziecko, malutkie dziecko, ja się na to nie zgadzam.
Rano.
Maltretują ją, maltretują, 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 maltretują. Na wakacje nie jeździ, nad morzem nie była, w górach nie była, nic jej nie kupują. Po prostu sprzątać, prać, pracować, wstawać, harować.
Do szkoły.